Hej, witajcie! Dobra, ty mów. <laughs>
Dobra, ja będę mówił. Ja już też słyszałem. Witamy was w mapce Escape.
A mogę ja?
Jestem dzisiaj z...
Adrianem
Jestem dzisiaj z... Jestem dzisiaj z Adrianem, Maxiem...
i Odim.
Bar?
Odim, tak? O.
Dobra, ja przeczytam może te... Yy, zejdź, Maxio. Yy,
Teraz będzie duży
No i stoję.
nie, po, ang- po angielsku nie, ja nie czytam.
zacznę.
Po angielsku ja nie czytam. Kto czyta?
A, o właśnie, ty, Maxio.
Maxio czyta. Maxio czyta najlepiej po angliku z nas wszystkich. Spoko. No, czytaj.
No, czytam.
I tu piąteczkę z angielskiego.
Cicho siedź. Ma,
Ja też mam.
Tak.
ma się tą czwór...
Biblię.
Ma się tą czwóreczkę.
Adrian, ty się nie odzywaj, ty masz trójeczkę.
Bo, bo, bo będzie pan.
Czwóreczkę. Cicho, mam czwóreczkę.
E? Ten spawn był...
Spoko. Ej, oddaj opa. Ej, Nimoss, daj mi opa.
Zabrała mi będę opa, no tak.
Nie, to też nie ma.
Mi też zabrał.
Nie.
Mi też zabrał.
Nie, on, czekaj, muszę kliknąć na serwer jakby.
To ja się będę deską tylko.
Ej, to było... Ja cię tylko kiknąłem, spoko.
Nie! Czekajcie, bo nie...
Powinieneś móc.
Kurde, mam zwalony... Kurde, ten...
Abym go zrobił, jakbym mu bana dał. <laughs> Musiał wygasić serwa.
Tam ciągle, ludzie, ja mam...
That's for playing. No, ja czytam.
Dobra, czytaj.
Thanks for playing.
Maxio, dobra, już maskina. Ej, oddaj opy.
On
Nie będziemy cię kikać.
what the V jeden to V
Jeśli coś padł, serwer
Dobra, spoko.
jeden kropka zero dwa it was red and yellow. Czerwony, coś, coś tam. Testing area.
to nie jest...
The thing is I need to keep thing on the forum to bump of to, the topic. All I ask is co? And for
Tak,
Mała.
go.
Mnie też boli. <laughs>
Ej, też się. Au!
Gdzie mamy iść?
Co jest?
Nie wiem. Nie mamy tu iść.
No ja na pewno nie mieliśmy wpadać, wam tyle powiem.
Paradise.
Wątpię, bo Maxiu tutaj coś zrobił, że jest. O, jest coś, dobra, woda jakaś.
To jest spawn cały.
Parsoida, coś tam, coś tam. No, jest jakiś spawn.
Tak.
Nie, chodź, chodź, chodź.
Mamy iść do czerwonego, to chodźcie, tu się tak wie. Proszę. Może tu? Czekajcie.
Ta mapa jest wykonana jeden na zero. Nie ma tu w ogóle spawnu. Nie wiadomo jak to jest niby spawn.
Spawn jest na górze.
Mamy...
Ej, może mamy coś poszukać. Nie, wiesz gdzie jest? Tutaj w środku jest ten wejście. Tutaj powinien być spawn. Ja to od rozwalę. O, tutaj!
No jest.
Jest, chodźcie tu.
Ej, mam jakieś...
Nie.
Pos-
A później się na dół schodzi.
Słuchajcie, ja mam tutaj jakieś tajemnicze przejścia.
No kurde, chodź tutaj jest spawn. Ej, postaw tam Nimoss blok.
Jest spawn, to jest jakaś już misja.
Misja, ale to jest chyba pierwsza, nie?
Możliwe. Nie, tu jest jeszcze zejście.
O, woda. O, nice. Jestem w wodzie. Weź.
Więc to może ja to usu- może to usuniemy, a...
Tam nic nie ma, tam nic nie ma.
Czekaj.
Spawn pewnie.
No tu jest ten spawn, to jest...
Spawn.
Tak, tu jest spawn.
Tak, to, to jest pierwszy test.
Dobrze znalazłem. Chodźcie.
J, to jest pierwszy test.
Dobra, idziemy.
Tepnij mnie, Maxie, do siebie. Bo ja nie mogę.
Dobra. Pie, pierwszy fail.
O chłopie, ja się boję tutaj będę klikać. Czekaj, ja będę czytał.
Dobra, ja się tepnę do Maxia.
Oj,
T P Adrian J skreślnik P L Maxio dziewięć dziewięć.
Już mam, już jestem.
Ja się tepam do Maxio. Kurde, który mnie bił? A, to ma... Ja ciebie nie widziałem, Maxio.
Maxie.
Dobra.
Ty, ja nie rozumiem.
Ej, tutaj jest T N T. Jeśli coś tego zepsujecie, to po nas.
Omyg, dobra.
Jak ustawimy, to trzeba kliknąć przycisk.
Ja patrzę, które się zaświetli.
Pieprzcie się. Ja już wszystko włączyłem.
Kurde, ja nie mogę otworzyć dispensera.
A tutaj w środku są
A widzieliście, jak fajnie teraz jest?
O jest, ale tam jest strzał.
stwory.
Spoko.
Dobra,
Sam.
Ej.
ja się gdzieś
Jedne otwierają drzwi, drugie...
Wszystko postawiam raz.
Ej, jedno otwiera drzwi, a drugie...
nacisnę.
Ej, tylko żeby T N T. Ja już nacisnąłem.
Jaki burdel!
Naciśnijcie przycisk.
Nacisnąłem.
Bo te, ten guzik to żeby sprawdzić, to żeby sprawdzić, czy to wszystko dobrze jest. No, na razie się nic nie, nie robi. Ja czekam. Coś się...
Czekaj.
Słyszę dispensery. Czy te...
Dobra, słuchajcie, teraz naciśnijcie.
Naciśnij.
No dupa. Jednak jest to...
Mam pomysł. Oj.
Maksiu, przyszedł.
Ale mi troszeczkę tutaj, troszeczkę mnie tutaj laguje.
Ja pierdolę. Ej, to, to jest fake.
T N
Dobra, może przeczytajcie, co tu mamy zrobić, co?
Ale się szybko T N T rozwala.
T.
Ej, nie psujcie tego T N T. Chyba że trzeba je zebrać. Czego ja?
Nie.
Ja je zebrałem jedno.
Gdzie T N T?
Ja je zebrałem jedno, spoko.
Nie trzeba tym zbierać.
Wiem, tylko problem.
To jest taki pokój, żeby nastraszyć ciebie. Y, tutaj możesz zrobić.
Widzę.
Ty. Ja sam nie widzę. Ty. Dajcie mi coś.
Ja też.
Właśnie ja też.
Ja ci powiem, no... No, daj to T N T.
No kurde, czego je zbierasz?
Bo ja muszę iść do góry, żeby to zobaczyć. Maxio, chodź proszę.
A ty tu robisz, Kasper.
Jest, drzwi się otworzyły, chodźcie.
O, lagiowo.
O, o.
Bo ja to zrobiłem, ja teraz przecież ustawiam.
Dobra, look.
Takie boss. Mam powiem wam.
What is this? Patrz tu. To się otwiera i zamyka co chwilę.
O!
E.
Co tu jest? No dajcie też zobaczyć.
Chyba pół.
Ja też biorę. Szlam. To jest szlam, a nie slime bale.
Wie, ja wiem, co trzeba robić, dobra.
To jest... To jest szlam.
A to?
To ja idę tu.
A nie.
Każdy idzie do swojego.
A piękny nie może już to zrobił.
Jakie głupie.
To jest fajne.
Nie, nie, to...
Trzeba umieć.
Tak się nie da zrobić.
Straszne masz lagi na serwerze. To się da zrobić. O jest!
O.
Mi się wysunął tego. Yy, tego, no jak się nazywa.
A mi prawie. Czekaj.
Ale mi się wysunął lód. Mi się lód wysunął.
No trzy już jest.
Ej, Odi.
Czekaj.
Nie tak. Musisz nad lodem.
O, tutaj już jest.
Patrz tu. Widziałeś mnie?
Wiem.
Już spadłem.
Wiem, ja widzę, jak ty to robisz.
Gdzie mam tak?
Witajcie z powrotem, ludziska. Miałem laga. <laughs> Tak naprawdę.
Jestem.
Ty, ja tu spadłem.
Oho, nasypiecie sobie uwagi.
Lamy.
E, czego się z lodu woda nie zrobiła?
Teraz.
Yeah.
A ja coś Odinos.
Jej. <laughs> Dobrze ci tak.
Macie.
Ej, nie bij mnie. Mam tu lagi.
Wiesz, jak to wygląda?
Ej, tutaj jest ciemno. Zdrażnie.
Krwi.
To, ale panowie wiecie, że już jest następny, jeszcze jest...
E, dobra, ja już jestem.
Nie, ej, to się zamknęło za...
Oni dotarli, a ja
To się zamknęło za...
Jestem.
wziąłem... A gdzie to jest?
Kinga chyba.
Gdzie to jest?
Tam macie rzucić chyba.
Tutaj.
Gdzie wy jesteście? A tu jesteś. A gdzie? Sorry ludzie, mam takie tutaj lagi na serwerze, że mnie wywala co chwilę i muszę zacząć rano.
Mówiłem, że mówię.
Co na twoim mamy?
To trzeba usunąć, to...
Gdzie mamy iść?
Nie, to usuń, to usuń, to usuń. To usuń.
Gdzie mamy, kurde, iść?
Ej. O, dobra, dobra, zostaw, zostaw. Teraz będzie okej.
A tu...
Dawaj, teraz jest okej. Dobra, teraz.
Niebieski dom.
No dobra, i jest okej.
Da, dajesz.
I przycisk i to rozwali. Patrz.
Dajesz.
Pyk. Czemu potem poleciała?
Niebieskie pomieszczenie.
O, mój się rozpierdzi.
Jest.
Lej.
Ej, gdzie to się idzie?
No lej te kole.
A to jest zaatakować.
To jest jakiś glowstone na samym końcu w tym niebieskim i tyle. Gdzie mam iść?
No tylko, co tam jest to? Ja mam czerwoną wełnę
Ty, idzie.
Ja, ja jestem tu, gdzie Odi były.
Kole.
Yes, we win.
Jej.
niebieski.
O, tu napisy. Good work, coś tam.
Czekaj. Zobaczę, rozwalę tę tą wełnę, zobaczę co tu. To trzeba przejść dalej chyba.
Tepa się tutaj.
Ja się tepam do Nimossa.
Trzeba, chodźcie.
No co?
Idę do Nepalu.
Dobra, idę na...
I...
Ja jestem za Nimossem.
A...
Ciemno tu jak.
Gdzie, gdzie wszedł?
Ciemno.
Uwaga, ja się boję.
Ja idę, ja idę do...
Idźcie do Nepalu.
Ciemno tu jak w dupie u murzyna.
Idźcie do Nepalu.
Trzymam shifta.
A ty Nimoss gdzie poszedłeś?
Ja poszedłem tam, gdzie Nimoss.
Co?
Do Chin nie idźcie. Do Chin nie idź.
A ja jestem tu, gdzie ten Maxio też.
Idź do Nepalu.
Ja idę do jetpacka.
Tak, trzeba przejść, tylko że
Czyli?
Ja idę do
jakoś tam się nie da.
A, spoko.
Ja idę do labu.
Ej, no drzwi się zamknęły.
To się tepnij i masz opa też.
Ej, ja pana chodź.
Ojej, źle. No.
A, fajne.
Co?
Ej, chodź się robi.
Do siebie jak możesz.
E, kurde. Press, dobra, mam. O, to ja idę na drugie. Kurde. Dobra, jest.
Idź tam, gdzie ten, tam, gdzie Ma Maxio.
Ale.
O, zielony.
To jakaś pressure plate. Aha, fajna.
Nie.
Za każdy stan kliknąć.
Spoko.
Przycisk.
Ja już mam jedną dźwignię, kliknąłem.
Klikać każdy przycisk.
Idźcie, klikajcie.
O, coś się opnęło?
Drzwi się nie otworzyły.
No patrz, to we mnie pierwszy nic się nie dzieje.
Kur.
Ale mam strzał.
Ale ja mam tutaj lagi.
Jak będą drzwi otwarte, to wam powiem.
Ty, tam są jakieś monstery. To jest dungeon. Ma świniaków.
Gdzie? Na serwerach to zawsze coś nie.
Pierdolę idę. Ale w sensie, że... Bo ja wyłączyłem wszystko i monstery i te.
To dlaczego takie lagi masz na serwie?
Nie ma... Jak...
Sorry ludzie, mam takie tutaj lagi na serwerze, że mnie wywala co chwilę i muszę zaszać rękę.
Mówiłem, że mówię sobie.
Co na twoim mamy?
To trzeba usunąć, to...
Gdzie mamy iść?
Nie, to usuń, to usuń, to usuń. To usuń.
Gdzie mamy kurde iść?
Ej. O, dobra, dobra, zostaw, zostaw. Teraz będzie...
A tu.
Dawaj, teraz jest okej. Dobra, już.
Niebieski dom.
No dobra, już jest okej.
Da, dajesz.
I przycisk i to rozwali. Patrz.
Dajesz.
Pyk. Czerwony nie poleciała.
Niebieskie pomieszczenie.
O, to jeszcze raz pierdli.
Jest. Nie.
Lej.
Ej, gdzie to się idzie?
No lej te kole.
A to jest zadblokować.
To jest jakiś glowstone na samym końcu w tym niebieskim i tyle. Gdzie mam iść?
No tylko, tam jest to. Ja mam czerwoną wełnę je.
Nie, idzie.
Ja, ja jestem tu, gdzie Odi były.
Kole.
Yes, we win.
Jej.
Niebieski.
A otóż napisy. Good work, coś tam.
Czekaj. Zobaczę, rozwalę tutaj tą wełnę, zobaczę co tu. Trzeba przejść dalej chyba.
Tepa się tutaj.
Ja się tepam do Nimossa.
No co?
Chodźcie.
Idę do Nepalu.
Dobra, idę na...
I...
Ja jestem za Nimossem.
A...
Ciemno tu jak.
Gdzie, gdzie przyszedł?
Ciemno.
Y, uwaga, ja się poje...
Ja idę, ja idę do...
Nie idźcie do Nepalu.
Ciemno tu jak w dupie u murzyna.
Nie idźcie do Nepalu. A ty Nimoss, gdzie poszedłeś?
Trzymam shifta. Ja poszedłem tam, gdzie Nimoss.
Co?
Do Chin nie idźcie. Do Chin nie idź.
A ja jestem tu, gdzie ten Maxio też.
Tutaj trzeba...
Ja idę do Japanu.
Nie idź do Nepalu.
Ja tutaj trzeba przejść, tylko że jakoś tam się nie da.
Czyli? A, spoko.
To ja idę do Laos.
Ej, no drzwi się zamknęły.
To się tepnij i masz opa też.
Ej, ja pana chodź.
Ojej, źle. Tak.
A, fajne.
Co?
Ej, chodźcie robię.
Do siebie jak możesz.
E, kurde. Press, dobra, mam. O, to ja idę na drugie. Kurde. Dobra, jest.
Idź tam gdzie ten, idź tam gdzie Ma Maxio. O, zielony.
To jakaś pressure plate. Aha, fajna.
Nie.
Za każdy sen kliknąć.
Spoko.
Przycisk.
Ja już mam jedną dźwignię, kliknąłem.
Klikać każdy przycisk.
Idźcie, klikajcie.
O, coś się opnęło.
Drzwi się nie otworzyły.
No patrz, to we mnie pierwszy nic się nie dzieje.
Kur.
Ale mam strzał.
Ale ja mam tutaj lagi.
Jak będą drzwi otwarte, to powiem.
Ty, tam są jakieś monstery. My z dungeon. Ma świniaków.
Gdzie? Na serwerach to zawsze coś nie.
Pierdolę idę. Ale w sensie, że... Bo ja wyłączyłem wszystko i monstery i te.
To dlaczego takie lagi masz na serwie?
Nie ma...
Kurde jesteście?
Nie, ja wiem o co chodzi. Trzeba każde pomieszczenie sobie sprawdzić.
Co? Co man?
Aha, tutaj jesteście. Fajnie, że...
Wszedłem do dwadzieścia cztery.
Tutaj jest... Co? Creeper? Ty, tutaj jest creeper chyba. Nie, to jest slime ball. Dobra. Eee, kurde, miejsce mi się kończy na dysku. <laughs>
Jak zwykle, Jasiu.
A ja?
Ale, no bo wiem, bo ja nie zmieniłem tego dysku zapisywania się w Fraps.
Jeden tera.
Hej, już jestem. Mm, oni nie nagrywają, bo są lagi, nie chce im się grać. Dobra, to jak, go, jak już go zacząłem, to już go z wami przejdę do końca. Żeby nie było, że nagrałem kawałek, a gdzie jest reszta, nie? Więc takie wytłumaczonko, dlaczego jest. Dobra.